Simon? Co? Zaraz idziemy spać. Okej. O, Wax. Idź sobie, przepraszam. Wybaczam ci. Okej, no to fajnie. I co, idziemy spać? Jest 21:30. No okej, pójdziemy spać. Albo 8 w nocy. No, okej, chodźmy spać. Nie. 9:30 w nocy. Dobra, chodźmy. Dobra. Chodźmy spać. Dobranoc, Simon. Dobranoc.
Ja chcę zrobić to do dam.
Chcę zrobić to do dungie dam. Do dungie dam. Ringi ringaru. Do dungie dam. Do dungie dam. Simon, idź spać, a nie rób te do dungie dam. Okej. Koniec filmu.